Hej, hej! Witajcie, kochane siostrzyczki, braciszkowie. Przyjechaliśmy znowu tutaj na kręgi kamienne. Zobaczcie, jaki tu bocian <laughs> parkuje. <laughs> No, bardzo ładne miejsce. Idziemy sobie na spacerek modlitewny zbierać mannę Słowa Bożego na każdy dzień. Tutaj mamy jeszcze jakieś inne plansze dotyczące tutaj tych wykopalisk. No ale my idziemy kopać <laughs> w naszej kopalni Słowa Bożego, która jest niewyczerpana. Można kopać i kopać, a im dalej w las, tym więcej drzew. O proszę, mamy tu ilustrację, już drzewa nabierają jesiennych barw. Dzisiaj jeszcze czeka nas piękny dzień, będzie ciepło. No ale jutro już pewnie się zrobi e, początek jesieni.
Tam Mikołaj idzie daleko. Wybraliśmy się razem. Zawsze się wtedy czuję bezpieczniejsza. Tutaj jakieś stoi takie drewniane monstrum. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, jakaś boginka leśna czy coś takiego. Nawet ma na szyi zawieszony talizman. Zobaczcie. O, jakiś taki kryształ górski, czy co to jest? Ciekawe, że ona nie ma źrenic, tylko takie straszne białe oczy. <laughs> No, jakaś bogini obfitości, czy coś takiego. No, to są pierwotne wierzenia tych pierwotnych ludzi, którzy szukali Boga. To była ich droga do Boga. A my, ponieważ już jesteśmy w epoce Syna Bożego, już w epoce Ducha Świętego, dlatego mamy wiedzę, mamy objawienie, nie musimy chodzić w ciemnościach, bo tym ludziom, którzy siedzieli w ciemnościach, zajaśniała światłość wielka, jak mówi Słowo Boże. I tą światłością jest Jezus Chrystus, który przyszedł na świat, żeby nam objawić Ojca, żeby nam opowiedzieć o Ojcu, żeby, żeby nas wyrwać z niewoli grzechu, z wszelkiego zagubienia, pokazać nam drogę, wskazać nam prawo Boże, objawić nam, bo tak jak wszelkie jakieś, tak mi się teraz skojarzyło, tamy, które zapobiegają wylewaniu się wody, tak samo to prawo Boże zapobiega temu, żeby, żeby nas te wody grzechu, fale powodzie grzechu nie zalały w naszym życiu. I mm, przypomina mi się Słowo Boże, które mówi, że Pan Bóg wyznaczył morzu, wy-, wyznaczył granicę, że tylko dotąd masz być, a nie dalej. I jak patrzymy, wiecie, idziemy sobie na plażę nad morze, to mnie przynajmniej zadziwia to, że to morze się burzy i burzy i te fale przypływają i przypływają, ale nigdy nie. Znaczy no czasami oczywiście, jak jest jakiś wielki sztorm, to potrafią wedrzeć się na plażę, ale w normalnych warunkach to zawsze jest jakaś linia brzegowa, której to morze się trzyma.
I Pan Bóg wyznaczył morzu granice, tak samo wyznacza nam granice naszego postępowania. Te granice, czy, czy jakieś zasady współżycia między ludźmi. I to wszystko jest po to, żebyśmy żyli w pokoju, żyli w szczęściu, żyli pełnią życia. To nie są jakieś, wiecie, ograniczenia, które chcą nas właśnie stłamsić, tylko chcą pozwolić nam żyć pełnią życia, nie potykać się, nie, nie błądzić. I to jest wspaniałe, także myślę też sobie o tym, że wszystkie te powodzie są ilustracją tego, jak, jak czasami człowiek występuje z tych swoich brzegów, zamiast, mm, zamiast podążać za Bożymi radami, za, za tymi mm, Bożymi nakazami, za, za tymi granicami, które sam Pan Bóg nam wyznacza. Ludzie, przekraczając prawo, stają się taką rozlaną wodą. Często właśnie z powodu tych przekroczeń zaczynają się nieszczęścia w ludzkim życiu, zaczyna się właśnie taki zalew zła, który dotyka nie tylko tych, którzy postanowili przekroczyć Boże prawo w sposób poważny i mm, świadomy. To nie tylko ich zalewa, ale zalewa też ich dzieci, niszczy rodziny, tak jak te wodzie, wody powodzi zalewają wszystko, niszczą, niosą z sobą śmieci, mieszają te wszystkie śmieci razem z czystymi wodami. Nie ma tego oddzielenia, to dobre, to złe. Tędy chodź, tamtędy nie chodź. Nie zaglądaj do Szeolu, bo cię wciągnie. Myślę, że to wszystko w życiu jest ważne. Przestrzeganie Bożego prawa jest ważne. Konsekwencje przyjdą prędzej czy później. Jakieś zaniedbania, prawda, w budowaniu wałów, umacnianiu.
W momencie, kiedy przychodzi jakaś ciężka próba, to pęka i zalewa nasze życie. Także patrzę na to jako taki, na takie też trudne ilustracje tego, co się może wy- wydarzyć w życiu duchowym człowieka. No, takie, takie moje ostatnie myśli, kiedy patrzę na te wszystkie obrazki z tragedii ostatnich dni. No dobrze, idziemy szukać Słowa Bożego, żeby nas chroniło przed takimi życiowymi powodziami. I zobaczcie, pierwsze czytanie z Księgi Przysłów. Już w Starym Testamencie Pan Bóg dawał ludziom właśnie takie wskazania bardzo konkretne, żeby nie zazdrościć gwałtownikowi, bo Pan Bóg nie ma upodobania w jego czynach, nie będzie mu błogosławił. Jeżeli możesz komuś dać coś, wspomóc kogoś, to nie mów mu przyjdź jutro. Jeżeli możesz dać mu dzisiaj, daj mu dzisiaj. I mnóstwo takich różnych porad akurat w tym fragmencie się znajduje. Warto to sobie przesłuchać i zobaczyć, jak, czy przesłuchać, czy przeczytać ten fragment z Księgi Przysłów na dzisiejszy dzień, gdzie widać wyraźnie, że Pan Bóg już Izraela od, od lat młodości e, uczył, jak ma chodzić, jakie ma mieć relacje e, między sobą, między bliźnimi. I co jeszcze? Pan Bóg mówi, nie sprzeczaj się z nikim niesłusznie, nie spiskuj przeciwko bliźniemu, jeżeli mieszka z tobą bezpiecznie, jeżeli jest, wiecie, no, jakimś domownikiem czy sąsiadem, to staraj się z nim żyć w zgodzie, w pokoju. No takie, wiecie, po prostu porady całkiem, całkiem proste, ale jak mówi jedno przysłowie, że każdy największy pożar można na początku ugasić czapką. I tak samo chyba jest też z tymi powodziami, że czasami wystarczy gdzieś tam chodzić po wałach, sprawdzać, czy nie ma jakichś uszkodzeń i wtedy wystarczy jakieś umocnienie tych wałów, jakieś, jakaś naprawa w jakimś tam małym miejscu, bo później, kiedy przyjdzie wielka woda, to właśnie to słabe miejsce, słabo, słabe ogniwo pęknie i, i może to przynieść poważne nieszczęście. Także zobaczcie, jak Słowo Boże już od wieków starożytnych było takim wskazaniem, było mądrością ludzką. I znowu dzisiejszy psalm jest taki piękny, pouczający. Refren jest: prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. I znowu psalmista Starego Testamentu wylicza, kto to jest tym prawym człowiekiem, który nie spiskuje przeciwko sąsiadowi, który nie daje swoich pieniędzy na lichwę, który nie wyrządza zła swemu bliźniemu. I wszystkie te cechy prawego człowieka wymienia psalmista i mówi o tym, że właśnie taki prawy człowiek zamieszka w domu Bożym. Także widzicie, naród wybrany już był edukowany przez Boga od początku swojego bytowania, od początku swego istnienia. Także chwała Ci, Panie, że Ty nas uczysz, że jesteś naszym pedagogiem, że nieustannie nas pouczasz, jak mamy żyć, jak mamy się zachowywać. Nawet śpiewając psalmy przypominamy sobie, jak mamy postępować i co Tobie się podoba. I jeżeli chcemy być zbawieni, jeżeli chcemy rzeczywiście na wieki zamieszkać z Tobą, to czeka nas pewna praca. Praca nad sobą, jakieś, wiecie, ascetyczne powściąganie swoich e, pożądań, ćwiczenie samego siebie w posłuszeństwie prawu Bożemu.
W miłości do bliźniego. Taka prosta zasada, nie czyń bliźniemu twemu, co tobie niemiłe, już jest niebywale owocna w życiu. To przykazanie miłości, prawda? Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Jest takie wyraźne, takie oczywiste. Nikt nie będzie mógł się tłumaczyć, że nie wiedział, że nie rozumiał. No. Właśnie wczoraj nagrałam filmik um, z, według tej książki um, Małej Tereski Dzieje duszy. I tam ona też się zastanawiała nad miłością bliźniego. I stwierdziła, że tak naprawdę ona nie kocha swoich sióstr tak, jakby Pan Jezus tego od niej oczekiwał. I przede wszystkim myślała o tym, że trzeba mm, nie wyszukiwać u bliźniego tego, co... Znaczy to nawet się nie, nie trzeba tego wyszukiwać, bo to się rzuca w oczy, takie różne wady bliźniego, które się narzucają i które przeszkadzają w relacjach. Właśnie nie skupiać się na wadach bliźniego, ale na tym, co on ma w sobie dobrego. I nawet jeżeli tych dobrych rzeczy jest bardzo mało, jakieś tam tylko drobne akty strzeliste dobroci występują u niego, to, to na tym się trzeba skupić i, i można tak powiedzieć przyłapać bliźniego na jakiejś choćby małej dobroci. Nie przyłapywać go na, na złych rzeczach, ale właśnie na dobrych. I to praktykowała mała Tereska i, i zobaczcie, stała się świętą uznaną przez nasz Kościół. Mało tego, że świętą, stała się doktorem Kościoła. Po prostu idąc ścieżką Bożych pouczeń, ścieżką rad ewangelicznych. To właśnie ta prosta, mała ścieżka ją doprowadziła do prawdziwej świętości. Także tak, jesteśmy tu przy kurhanie jakimś. Prawdopodobnie był to taki rodzaj grobu, gdzie były pochowane ludzkie szczątki.
I ludzie pierwotni starali się jakoś upamiętnić tych swoich przodków, zatrzymać w czasie to, co przemijało. Szukali Boga, szukali jakiejś rzeczywistości, która jest ponad tym wątłym, kruchym życiem. I tak starali się to jakoś urządzić na tym świecie, cokolwiek, co jest bardziej trwałe niż, niż ich kruche istoty. I tu widać, że takim naj, najtrwalszym materiałem, jaki mieli do dyspozycji, to były kamienie. Tu one są porośnięte takimi starożytnymi porostami. I dlatego tu nie wolno niczego dotykać, nie wolno siadać na tych kamieniach, żeby nie niszczyć tych porostów. Wszędzie tutaj są tablice różne informacyjne. No dobrze, idziemy. Jeszcze mamy Ewangelię do odczytania. No i bardzo ciekawa dzisiejsza Ewangelia. Pan Jezus przytacza takie bardzo wymowne obrazy, że nie stawia się, nie zapala się lampy i nie przykrywa się jej garncem, tylko stawia się gdzieś wysoko na świeczniku albo gdzieś na stole, żeby świeciła wszystkim. I później Pan Jezus mówi o tym, żeby uważać, jak słuchamy. Uważajcie, jak słuchacie. Czyli wiecie, ważne jest to, w jaki sposób my przyjmujemy Słowo Boże, czy, czy przyjmujemy je w taki sposób, żeby zapamiętać, czy ono nam jakoś tam przelatuje nad głową, czy wpada jednym uchem, wypada drugim. Ważne jest to, żeby słuchać naprawdę w taki sposób, żeby żadne Słowo Boże nie upadło na ziemię, żeby niczego nie pominąć, niczego nie zlekceważyć i też nie wybierać sobie, to słowo mi pasuje, a tego nie przyjmę, bo jest niewygodne, bo za trudne. Bo może tak wtedy się Żydom wydawało, że, że tak ma być, a przecież my tutaj żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i my lepiej wiemy, jaka jest rzeczywistość. Nauka już wszystko wyjaśniła i teraz my sobie będziemy wybierać, co nam pasuje, co nie pasuje. I takie wybiórcze słuchanie sprawia, że może nam się wydawać, że przecież znamy Ewangelię, przecież ciągle to czytają w kościele, więc znamy to wszystko na pamięć. Ale ponieważ nie słuchaliśmy z miłością, z takim zaangażowaniem, pragnieniem zatrzymania w sobie tych słów, yy, sprawieniem, że one się stają naszą mądrością. Jeżeli tego nie dopilnujemy, to może nam się wydawać, że coś mamy, tak jak ten sługa, który dostał talent, ale poszedł i go zakopał. On nie, wiecie, nie, nie, nie obracał tym talentem, on go nie pomnażał, tylko go zakopał i wydawało mu się, że, że ma, że gdzieś tam jest przecież ten, ten talent, że pójdzie, odkopie i będzie go miał. Ale ten talent został mu zabrany i dany temu, który miał pięć talentów i który pomnożył te swoje pięć talentów. Dlatego Pan Jezus mówi, że ten, temu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, to zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma. Niesamowita jest ta przypowieść o talentach i tu wydaje mi się, że, że one są, tamta przypowieść i, i to nauczanie Pana Jezusa są jakoś tam powiązane ze sobą. Także uważajmy, jak słuchamy. Słuchajmy z miłością. Czasami, wiecie, to, co nas interesuje, to tego słuchamy z taką żarliwością. Od razu to zapamiętujemy, wszystko wiemy, co i jak. <laughs> Natomiast kiedy jest coś trudnego, to trudno to, go, to wziąć do swojego serca i rozważać to, wmasowywać w swoje ciało. Tak jak to robiła mała Tereska, że ona rozważała te Boże słowa i dzięki temu one stały się częścią jej, bo ona nie tylko je rozważała, ale starała się je wcielać w życie. I dzięki temu one stawały się częścią jej osoby, jej osobowości. Przemieniała się wewnętrznie przez to przyjmowanie słowa. Zobaczcie, ktoś tu jakieś winogrona położył. Jakieś tu rytuały <laughs> się odbywały. No.
Dobrze, idziemy jeszcze nad jeziorko. Zobaczymy, jaka tam sytuacja. Schodzimy teraz tutaj z tej góry, gdzie są te kręgi wszystkie. Ogólnie pięknie dzisiaj jest. To światło takie przebijające przez drzewa i lekka mgła. Pięknie to wygląda. Ale mam długie nogi. <laughs> Mikołaj mi gdzieś zniknął. Mam nadzieję, że jak go zawołam, to usłyszy. <laughs>